Witajcie kochane zakuchopoliczki. Byłem w sklepie Action, żebyście wy nie musiały. Pierwsze, na co zwróciłem uwagę, to nożyczki. Każdy coś tnie, więc mogą wam się przydać. Trzy sztuki. Większe, mniejsze i średnie. Zobaczcie. Nic nadzwyczajnego, ale w domu powinniśmy mieć nożyczki. siedem dziewięćdziesiąt pięć za taki zestaw. Zobaczcie. Zestaw nożyczek. Teraz chciałbym wam pokazać kubek na kawę z podwójnymi ściankami. Nie mam pojęcia, co to znaczy, ale wygląda świetnie. Jest solidny, nie jest zbyt duży. Za dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć, dwieście mililitrów. I są dwa rodzaje, srebrny i złoty. Błyszczący, mieniący się, odbija promienie U V. Zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo ładny kubek. Złoty. Złoty jest świetny. Nie wiem, czy to jakieś na wypady do lasu takie kubki. Nie mam pojęcia. Tutaj za czternaście dziewięćdziesiąt pięć, moje drogie, serwetki aksamitne. Skoro mówię aksamitne, to są aksamitne. I są świetne w dotyku, bardzo miłe. czterdzieści centymetrów na czterdzieści centymetrów. Bardzo milutkie są w dotyku. Mają takie gwiazdki. Za czternaście dziewięćdziesiąt pięć możecie mieć takie fantastyczne serwetki. Są bardzo przyjemne w dotyku, milutkie, ciepluchne. Zobaczcie. Tak to wygląda. Tutaj mamy za osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć składany mini parasol. Być może jest jednorazowy, ale za taką cenę o takich małych wymiarach myślę, że warto zwrócić na to uwagę. Tym bardziej, że teraz coraz częściej pada deszcz. Taki mini parasol. Tutaj mamy sznurek i możemy tym sznurkiem coś robić. Pokrowiec w zestawie. Zobaczcie, taki mały parasol. Odporny na wiatr. Wyobrażacie to sobie? Tutaj z gazetki kamera obrotowa zewnętrzna.
Macie całą specyfikację, jest jakiś Wi-Fi, jest jakiś telefon, to się wszystko łączy z kosmosem, obraca się i pilnuje, żeby wszystko było nagrane. Tutaj macie jakieś kąty obrotu takiej kamery. Wszystko jest podane, wymiary, zewnętrzna kamera na Wi-Fi. Jest Smart Connect z telefonem i mamy okno na świat. Tutaj za sześć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy chciałbym Wam pokazać czapkę. Thermolite Isolation, czyli chroniąca od wszystkiego i od niczego. Za taką cenę można mieć. Czapka czarna, chyba innych kolorów nie widziałem. Normalna w dotyku, mięciutka czapka izolująca przed wiatrem za sześć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Tutaj chciałbym Wam pokazać zestaw upominkowy w takim koszyku dla kanarka. Zobaczcie, tam na górze mamy wstążkę. W środku jest świeca za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt pięć. Świeca, pojemnik z, zapach, z zapachem i są patyczki. I są różne rodzaje. Według mnie fajnie to wygląda. Zobaczcie, świeca, patyczki i zapach. No i klatka oczywiście. Dla chomika. I mamy chyba trzy rodzaje tych zestawów upominkowych. dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj wpadła mi w oko taka ozdoba na nóżce. Jest y, dziecko słoń i jest mama słoń. Mniejszy słoń i większy. W takim drewnianym czymś. Powiem Wam szczerze, że z daleka wygląda to naprawdę świetnie. Fajna podstawka. To, to drewno jest bardzo milutkie. trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. czterdzieści centymetrów. Różne warianty. Tak to wygląda. Tutaj chciałbym Wam pokazać kamień solny. Nie próbowałem językiem, czy jest to sól. Podejrzewam, że tak. Jest to dosyć ciężkie i w środku jest takie miejsce na coś, na coś. Nie wiem na co. Czy tam się wkłada jakąś świeczkę? Zobaczcie. Spójrzcie tam ze mną. To jest chyba miejsce na świeczkę, no bo na co?
Taka chyba podstawka na świeczkę, nie mam pojęcia. cztery złote trzydzieści dziewięć groszy. Swoją drogą bardzo śmieszna cena. Nigdzie nie widziałem ceny. cztery złote trzydzieści dziewięć groszy. Dosyć ciężkie są. Tutaj chciałbym Wam pokazać lampę stołową, która wygląda ładnie. Jeżeli coś, coś jest ładnego, no to macie u mnie na odcinkach. Nie jest duża, nie jest mała i po prostu przykuwa wzrok. Nie mam pojęcia, jak jest zasilana. Na dole jest takie, jest takie do przełączenia coś. Tam się chyba wkłada baterię i ona świeci. Ma bardzo ładną żarówkę. Jest szklana, ma takie przyciemniane szkło. Wygląda bardzo ładnie. Szkoda, że nie wiemy, jak świeci. Tak ona wygląda. Tutaj chciałbym Wam pokazać, bo wiem, że lubicie słodycze, nie dbacie o linię w ogóle, oglądacie moje filmy godzinami. Takie łyżeczki, które można zeżreć. Zobaczcie. Truskawkowe za trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Candy. Łyżeczki sześć sztuk. Truskawkowe łyżeczki candy, które można zjeść ze smakiem. A co? Strawberry. Truskawka chyba. Nie jestem dobry w angielskim. Bardzo ładnie wyglądają, bardzo ładnie zapakowane. Możemy komuś podarować jako prezent. Tutaj chciałbym Wam pokazać za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć kolejny zestaw upominkowy w takim metalowym czymś. To jest takie fajne coś. Po prostu to jest fajne. Ja tam czytałem. Są jakieś dwa psikadełka i są dwa pojemniki. Jeden to jest sól do kąpieli, drugie to jest masło do kąpieli i są kulki do kąpieli tam. Chyba jest jakiś płyn do kąpieli tam. I są takie chyba ściereczki, jakby peeling, albo tam się wkłada te kulki, nie wiem. W każdym razie bardzo ładnie to wygląda, ładnie to jest zapakowane. No i jest tam parę sztuk tych upominków w tym metalowym pojemniku. osiem elementów. Tutaj chciałbym Wam pokazać matę antypoślizgową. Jeżeli macie balkon i teraz padają deszcze, później będzie śnieg, wydaje mi się, że za, za taką cenę można takie coś wrzucić i położyć przy drzwiach. Można to obciąć i dopasować jak tylko chcecie. Są dwa warianty kolorystyczne.
sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Mata antypoślizgowa. Ona ma takie jakby dziurki. Jest cienka, ale sprawdzałem tutaj, że naprawdę mm, swoją funkcję będzie spełniała. Zobaczcie, to jest taka dziurkowana mata antypoślizgowa. Tutaj mamy drugi kolor. Tak to wygląda. Pozdrawiam serdecznie, Zakupowy Ekspert.